Czuwaj, sneaker zespołu do spraw puszczaństwa przy Głównej Kwaterze Harcerzy. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać ciekawą rzecz na zbiórkę w lesie, szczególnie w tym pięknym przełomie marca i kwietnia. Otóż w tym specyficznym momencie, kiedy brzozy zaczynają wypuszczać pączki, a następnie liście, możemy pozyskać z nich bardzo pożywny i dodatkowo smaczny i zdrowy sok. Brzoza puszcza soki tuż przed wypuszczeniem pierwszych liści. Czyli w momencie, kiedy zauważamy, że pojawiają się pączki, ale jeszcze nie ma liści, mamy około dwa tygodnie na to, by taki sok uzyskać. W jaki sposób? Najprostszym sposobem jest wykonanie nacięcia bardzo płytkiego, nie musimy się wwiercać głęboko, nożem w korze drzewa. Kiedy mamy wycięty otwór, następnie najlepiej sformować drobny lejek a, w drewnie. Brzoza to miękkie drewno, także powinno być bez problemu. W taki sposób, żeby w tą szczelinę następnie wcisnąć sznurek. Po wykonaniu nacięcia brzoza zaczęła puszczać soki dosyć intensywnie. W zależności od tego, czy były duże opady deszczu i od tego, jak gruby jest to pień, tego soku może być więcej lub mniej. Zwykle baniak pięciolitrowy zapełnia tej wielkości brzoza w około dobę. Na sznurek wciskamy w powstałą szczelinę. Można wcisnąć mały patyczek. Metod jest wiele. Sznurek ma ten plus, że po prostu nasiąka sokiem i transportuje go dalej. Kiedy mamy wycięty otwór, zamontowany sznurek, wystarczy podłożyć naczynie i cierpliwie czekać. Podkładam mały kubeczek, myślę, że pięć minut i będzie pełny. O, minęło trochę czasu. Idealnie przejrzysty i bardzo dobry.